Witam serdecznie. Ja w czerwcu, oprócz randki w ciemno, zamówiłam sobie u I Love Box boxa premium. I co się w nim znalazło? Pierwsza zapowiedziana rzecz to emolientowa odżywka w kostce Aloes Neem Żeńszeń. Czyli będzie działało pewnie na porost włosów. Firma Biały Koteł. I powiem Wam tak. O ile do szamponów w kostce nie jestem przekonana, bo zawsze włosy mam po nich jak struny naciągnięte, no tak jak takie skrzypiące. Tak jedna odżywka w kostce mi się sprawdziła i znalazła się ona wtedy w pudełku od Biglossy w tej edycji naturalnej eko. Teraz będę miała okazję wypróbować kolejną odżywkę w kostce, aż jestem jej ciekawa. Zużyć trzeba do marca kolejnego roku. Data jak na naturalny kosmetyk jest więc bardzo długa. Pachnie to cytrynowo, ale nie tak jak płyny do naczyń cytrynowe, tylko taką skórką z cytryny, świeżo startą. Odżywka jest warta 32 zł. Kolejna rzecz. Balsam firmy, którą doceniam, szanuję i jestem jej pewna. Jest to firma Bioorganic. Mamy tutaj nawilżający balsam do ciała. Pierwszy raz ta firma pojawia się w I Love Boxie. Wcześniej ona na pewno była w Chill Boxie i jeszcze za czasów Cudnego Boxa. Wtedy pierwszy raz spotkałam się z tą firmą. Potem widziałam, że moja pani z chemii kosmetycznej używa tych kosmetyków w swoim salonie. Więc no, jest to godne polecenia i cieszę się, że w salonach można też spotkać naturalne kosmetyki. I tak jak tutaj widać, wszystko jest w porządku. Mamy tutaj masło shea, glicerynę z takich nawilżających substancji, emolienty, olejki, dobroczynne kwasy. No wszystko jest w jak najlepszym porządku. Balsam jest dość drogi, bo kosztuje aż 40 zł około. Pachnie przepięknie. Łagodny jest ten zapach, ale taki świeży, neutralny, bardzo przyjemny. Ja lubię takie zapachy.
Kolejna rzecz z tej firmy jest to żel pod prysznic aloesowy i mango. Na pewno go miałam, albo jeszcze mam jeden do zużycia. Pachnie tak samo przepięknie, słodko. Jest tu wyczuwalne te mango, no bo aloes jest bezzapachowy. Skład tak samo, wszystko w porządku. Taki łagodny tutaj, lżejszy detergent, mamy sodium coco sulfate, ale dzięki temu będzie nam się ten żel troszkę pienił. No i reszta, wszystko cudownie. Ten żel jest do zakupienia w cenie około 20 zł. Mamy tutaj z białego kotła macerat z żeńszenia. Taki sobie też wybrałam, bo można chyba jeszcze było wybrać z zielonej herbaty. Jest tu napisane, że można używać na twarz, ciało i włosy. Włosy wzmacniał, na ciało będzie działał antycelulitowo, na twarz pewnie odmładzająco. <laughs> Co to jest macerat? Też musiałam się dowiedzieć, bo pierwszy raz spotykam się z taką formą kosmetyku. Jest to taka forma namaczania w oleju ryżowym albo w jakimś innym, jakiegoś zioła na przykład, tutaj w tym przypadku żeńszenia. Jest to jakiś długotrwały proces, trzeba wystawiać ten olej z tą substancją na słońcu w zamkniętym naczyniu, na przykład w słoiku. I nie wiem, po 30 dniach trzeba odcedzić ten macerat, czyli rozłączyć olej z tym żeńszeniem na przykład. I wtedy ten olej ma w sobie wszystkie te substancje odżywcze, witaminy, minerały, które przeszły do tego oleju z tego żeńszenia. Można ten proces ponoć przyspieszyć, gotując ten słoik, tak jakbyśmy, nie wiem, zaprawiali jakieś konfitury. Ale no wiecie, może pewnie jakieś tam witaminy pod wpływem temperatury stracą swoje wartości. No, jest to ciekawa rzecz. Fajnie, że będzie mi dane wypróbować. Jeszcze sobie sprawdzę zapach i może od razu się też posmaruję tym.
To jest bezzapachowe. W sumie dobrze. I nasz macerat kosztuje niewiele, bo 15 zł. Następną rzeczą z tego pudełka jest kocanka hydrolat. Jest to powtórka z rozrywki, ale w tym miesiącu nie zamawiałam pudełka, w którym ten hydrolat z kocanki się znalazł, więc okej. Jak dla mnie okej. <laughs> Na co jest ten hydrolat? Jest w pielęgnacji skóry problemowej, reaktywnej, skłonnej do podrażnień. Można ją stosować do delikatnej skóry głowy z tendencją do łupieżu. Można stosować też jako mgiełkę do twarzy i ciała, preparat do włosów, wcierkę na skórę głowy, wodę po goleniu i depilacji. Dodać też do maseczek i peelingów. W 100% naturalny. Na nazwa tej kocanki Nieśmiertelnik. I to jest ciekawe. Mamy tutaj 30 ml preparatu. Trzeba zużyć do sierpnia przyszłego roku, czyli mamy bardzo dużo czasu. Kolejna rzecz. I tu już zaczynają się powtórki, takie dodatkowe kosmetyki do pudełka z krótką datą przydatności. I nie są też już naturalne, ale nikt tego nie obiecywał. Pudełko nie nazywało się eko. Miał 8 kosmetyków w środku i 5 z nich to macie gwarancję, że są to kosmetyki naturalne. Teraz przechodzimy do tej gorszej części pudełka. Mamy nasz znany peeling Aquayo. Jest on złuszczający z kwasami i w sumie robi świetne wrażenie. Ja kiedyś zużyłam całe opakowanie. Za pierwszym razem, jak pojawił się w pudełku pod patronatem Agaty. Jeszcze się wtedy nie znałam na składach. Aż tak, bo coś tam może już wiedziałam, ale nie aż. Byłam zachwycona, bo jak użyłam, no to wydawało mi się, że nieci, które zaraz powstają w tym żelu, to naprawdę jest mój złuszczający się naskórek. Ale teraz śmiem twierdzić, że to wcale nie jest mój naskórek, a mikroplastik, który tutaj już znajduje się na trzecim miejscu, czyli Acrylates C10 do 30 Acrylate Crosspolymer. Co tu więcej mówić? Na pewno jest jego sprawka. Kosmetyk zapewne lubiany przez klientki. Kosztuje on na stronie Aquayo prawie 40 zł, czyli dosyć sporo.
Kolejna rzecz. Także firma Aquayo i mamy tutaj całonocną maskę na twarz. Chcę tutaj być niemiła, ale śmiałyśmy się z koleżanką, jak jej przeczytałam skład i opowiedziałam o tych substancjach, które się tu znajdują. I jeszcze, że tą maskę trzeba nałożyć na całą noc i na całą noc jesteśmy narażeni na przenikanie tych substancji do organizmu, to koleżanka uznała, że ta maska powinna się nazywać Ostatnia Noc. <laughs> No, nie ma się co śmiać, bo naprawdę tutaj jest wszystko, co nie trzeba. I mamy tak. Trietanolamin. Bardzo niebezpieczny, silnie uczulający, no i groźny, bardzo groźny dla kobiet w ciąży, także rakotwórczy. Mamy metylparaben, rakotwórczy, propylparaben, rakotwórczy, DMD Hindation, czyli donor formaldehydu, rakotwórczy i toksyczny, bardzo toksyczny. Fenoksyetanol też nie dla kobiet w ciąży. I jeszcze sobie sprawdzę. Łagodny silikon. Karbomer. Kolejna toksyczna substancja mogąca wytwarzać akrylamid. Boże święty. Nie, nie, nie. Nie róbcie sobie tego, nie nakładajcie sobie tego na twarz, bo sobie naprawdę zaszkodzicie. Nie tylko na twarzy, co będzie widoczne stuprocentowo, to w przyszłości odbije się to na waszym zdrowiu. Także nie polecam. Warta 60 zł. Kolejna rzecz. Tym razem maseczka w płachcie dwuetapowa firmy Mediheal. Light, czyli będzie rozświetlająca. Wartość tej maseczki to ponad 20 zł. Ważna do października tego roku. Tutaj w składzie chyba na piątym miejscu mamy już alkohol, ten zły. Mikroplastiku, czyli akrylodimetyltaurat polimer, inaczej polimer syntetyczny. Z syntetyków to mamy jeszcze PEG, co jeszcze bym wytrzymała spokojnie. C mamy sodium polyacrylate, czyli też polimer syntetyczny.
No nie jest to najgorszy skład, jaki widziałam, ale no niestety przez alkohol i te mikroplastiki karbomer moim zdaniem jest do skreślenia. Jeszcze tutaj zobaczyłam silikon. No, myślę, że nie jest to warte uwagi. Nie powiedziałam, do kiedy ważne są produkty firmy Aquayo, a dokładnie do 2 sierpnia tego roku. W całości to 250 zł. Całkiem sporo. Fajnie, że znalazło się tutaj 8 produktów, bo jest w czym wybierać. Też, że większość to naturalne kosmetyki. Ja to pudełko kupiłam ze względu na to, że zachęciły mnie te zapowiedziane rzeczy, czyli odżywka w kostce, macerat od firmy Be Organic. Tak to się prezentuje. Ja jestem w miarę zadowolona. A Wy co o tym myślicie? Czekam na Wasze komentarze i do usłyszenia.